A mój czas drogi.
Hej, hej Marcin, słuchaj, słyszałam, że przeprowadzacie projekt. Powiedz mi, skąd się dowiedziałeś o Make a Connection, o tym, że można napisać projekt i dostać na to kasę?
O projekcie dowiedziałem się z internetu.
Aha, czyli po prostu szukałeś jakichś tam informacji i wow, nagle na coś natrafiłeś?
Oczywiście natrafiłem na możliwość realizacji wspaniałych projektów i postanowiłem wziąć udział w konkursie.
Os... Aha, no super. Powiedz mi, na czym będzie polegał Twój projekt i czego on dotyczy?
Projekt Nowego Portu Sztuki dynamicznej grupy studentów będzie polegał na prowadzeniu pracowni integracyjnej w Gdańsku.
Aha, no dobra. A powiedz mi, z kim będziecie organizować i pracować przy tym projekcie?
Pracownia integracyjna polega na prowadzeniu zajęć dla osób niepełnosprawnych intelektualnie i tym będzie się zajmowała grupa studentów. Oprócz tego przewidziane są również zajęcia dla osób starszych, które zawsze chciały malować, a nigdy nie miały na to czasu. I teraz na emeryturze mają taką możliwość i będą mogły się rozwijać na płaszczyźnie artystycznej.
Super, a powiedz mi, czy ty coś wiesz o osobach niepełnosprawnych? Bo no chyba to jest dosyć ciężkie pracować z takimi osobami, jeżeli nie ma się doświadczenia.
Doświadczenie mam trzyletnie, można powiedzieć. Przez 3 lata prowadziłem zajęcia plastyczne dla osób niepełnosprawnych i osób dorosłych.
Mhm. Super, w takim razie trzymam za ciebie kciuki i mam nadzieję, że dowiem się, jak przebiegała wasza praca i realizacja projektu. Dzięki.
Dzięki.
Może zrobimy jakąś serię studia filozoficzne.
Coś jeszcze ty byś...